Ahoj! Dnes jsme w Czeskiej Republice. Cześć, z tej strony Mateusz i witajcie na kanale Learn Football. Kolejne losowanie, kolejny zespół w historiach klubów piłkarskich i tym razem jesteśmy w Czechach. Omawiamy Slavię Praga. Już teraz zapraszam Was na Fortuna Arena. Slavia Praga pojawiła się na mapie świata drugiego listopada tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego drugiego roku, jeszcze za czasów, gdy nie było ani Czech, ani nawet Czechosłowacji, w dzielnicy Pragi Winohrady w monarchii austro-węgierskiej. Założycielami była grupa studentów medycyny chcących zachęcić innych studentów do regularnego uprawiania sportu. Głównymi pomysłodawcami byli dwaj panowie, Jarosław Hausmann oraz Karel Freja. Początkowo klub skupiał się na kolarstwie, a piłka nożna pojawiła się tam cztery lata po utworzeniu klubu. Przez pewien czas klub nie istniał też, z powodu rozwiązania go przez policję, jednak po roku odrodził się. Co ciekawe, Slavia od samego początku przywdziewała stroje z przeciętymi pionowo w pół biało-czerwonymi pasami oraz logiem gwiazdy. To właśnie ta czerwona gwiazda przez lata znajdowała się na koszulkach Prażan i symbolizowała nadzieję i pozytywną przyszłość dla całego narodu. Od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku stanowi ona również całe klubowe logo, które przez wiele lat wyglądało zupełnie inaczej. Sama nazwa Slavia pochodzi od Sławy, starożytnej słowiańskiej bogini opiekunki urodzaju i terytorium. Pierwszy mecz w historii rozegrali przeciwko A C Praga dwudziestego piątego marca tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego szóstego roku i wygrali to spotkanie pięć do zera, a jeden z założycieli, Karel Freja, był kapitanem w tamtym meczu. Cztery dni później towarzysko odbył się pierwszy mecz derbowy ze Spartą, w którym zremisowali zero do zera. Początkowo nie mieli nawet własnego boiska, jedynie wynajmowali obiekt Letnia, około dwieście metrów od przyszłego stadionu. Slavia zaledwie trzy lata po utworzeniu służyła państwu jako reprezentacja narodowa, od czasu do czasu przyjmując na mecze z drużynami z innych państw także piłkarzy ze Sparty. Jednym z kluczowych dla klubu menedżerów był Szkot Johnny Madden, były piłkarz Celticu, który w tysiąc dziewięćset piątym roku dołączył do klubu. Wprowadził do niego nową taktykę i inne spojrzenie na futbol, które zaowocowało dwudziestopięcioletnią dominacją. Niestety z powodu braku piłki profesjonalnej w kraju aż dziesięć tytułów mistrzowskich Slavii nie jest uznawanych za oficjalne, przez co z tych najstarszych lat mogą pochwalić się jednym tytułem w tysiąc dziewięćset trzynastym, jednym w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym roku oraz dwunastoma zdobytymi w latach trzydziestych i czterdziestych.
Przez lata piłkarze Slavii stanowili o składzie reprezentacji Czechosłowacji, w tym między innymi na Mistrzostwach Świata w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, gdy kraj przegrał w finale rozgrywek. Jednym z ich najważniejszych osiągnięć jest triumf w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku w turnieju Mitropa Cup, czyli turnieju Europy Środkowej i Włoch, który po części można uważać za przodownika Ligi Mistrzów. Tam pokonali kolejno kluby znane nam obecnie jako O F K Belgrad, Inter Mediolan oraz Genoę, a w finałowym dwumeczu wygrali cztery do dwóch z węgierskim Ferencvaroszem. Zaledwie rok później w klubie pojawił się najważniejszy piłkarz w historii, Josef Bican. Został królem strzelców tamtego turnieju, podobnie jak rozgrywek ligowych, aż jedenastokrotnie w przeciągu trzynastu sezonów i łącznie strzelił pięćset dziewięćdziesiąt jeden bramek w trzystu jeden oficjalnych meczach dla klubu. Oprócz niego ważnym elementem był także wybitny jak na tamte czasy bramkarz František Planička, który spędził w klubie szesnaście lat, niemal całą swoją karierę, a jego klasę podkreśla fakt, że pomimo pozycji na boisku miał zaledwie sto siedemdziesiąt dwa centymetry wzrostu. Sytuacja zaczęła się dla klubu komplikować w okresie powojennym. Lata pięćdziesiąte i sześćdziesiąte były najgorsze w historii dla Slavii Praga, która kilkukrotnie spadała z najwyższej ligi w swoim kraju, powracając na pierwszy poziom rozgrywkowy na stałe w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym. Klub kojarzony z inteligencją nie był wspierany przez komunistyczne władze Czechosłowacji, przez co do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku jedyne, na co było ich stać, to kilkukrotnie trzecie miejsce w rozgrywkach ligowych. Dopiero w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, po czterdziestu dziewięciu latach i cztery lata po podzieleniu się Czechosłowacji, Slavia powróciła na mistrzowski tron Ligi Czeskiej, wygrywając ją po raz piętnasty. Do wyróżniających się wówczas zawodników Slavii należał między innymi sto osiemnastokrotny później reprezentant kraju Karel Poborski, który od razu po tym sezonie trafił do Manchesteru United. Jeszcze w tym samym sezonie Slavia dotarła też do półfinału Pucharu UEFA, a czterech zawodników z podstawowego składu odgrywało kluczowe role w zdobyciu srebrnego medalu na Mistrzostwach Europy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku. Od tamtej pory zaczęli ponownie mieć znaczenie w czeskim futbolu, obok rzecz jasna Sparty, a później przez pewien okres także Viktorii Pilzno. Jeszcze w dwudziestym wieku dwukrotnie wygrywali swój czwarty i piąty w historii Puchar Kraju, pokonując w finale kolejno Duklę Praga i Slovana Liberec. Zdobyli też Puchar Czech w dwa tysiące drugim roku, pokonując dwa do jednego swojego rywala Spartę po tym, jak wszystkie bramki padły w pierwszych dwudziestu jeden minutach meczu. W międzyczasie też z coraz większą regularnością uczestniczyli w europejskich rozgrywkach jak Liga Mistrzów, a w dwa tysiące ósmym roku otwarto stadion, początkowo zwany Stadion Eden, a obecnie, po już czterech zmianach nazwy, jest to Fortuna Arena. To otwarcie pokryło się z kolejnymi tytułami mistrzowskimi Slavii w dwa tysiące ósmym i dwa tysiące dziewiątym roku, gdy w obu przypadkach o trzy i o sześć punktów wyprzedzała drugą Spartę.
Wtedy przydarzył się kolejny kryzys związany z problemami finansowymi. Slavia była winna sto dwanaście milionów czeskich koron poprzedniemu właścicielowi, firmie N X Sports. Spora ilość zawodników opuściła klub, a to sprawiło kolejną gorszą serię rezultatów Prażan. Od dwa tysiące piętnastego roku klub wpadł pod władanie chińskiej korporacji, a ich zaangażowanie pomogło nie tylko w nawiązaniu współpracy z ichniejszym Beijing Sinobo Guoan, ale także znacznym poprawieniem wyników finansowych oraz sportowych. Slavia wróciła w dwa tysiące siedemnastym roku, zdobywając swój osiemnasty tytuł w historii, wyprzedzając trzecią tym razem Spartę o dwanaście punktów. Od tamtej pory sięgali jeszcze po tytuły w dwa tysiące dziewiętnastym, dwudziestym, dwudziestym pierwszym i obecnym dwudziestym piątym roku, a także zdobyli dodatkowo cztery puchary kraju, co łącznie daje im dwadzieścia dwa tytuły mistrzowskie oraz dziewięć pucharów kraju w historii. Pomimo głównego symbolu, jakim była czerwona gwiazda, tak prezentowało się logo Slavii na przestrzeni lat. Obecnie właścicielem i głównym inwestorem klubu jest Czech Paweł Tykacz, a prezydentem Jarosław Tvrdik. Od stycznia dwa tysiące osiemnastego roku już cztery tytuły mistrzowskie zdobył z klubem ich trener Jindřich Trpisovský, który wcześniej prowadził Slovana Liberec, a w klubie wygrał aż dwieście pięćdziesiąt jeden z trzystu siedemdziesięciu sześciu meczów, w których prowadził drużynę, a Slavia strzeliła przy tym osiemset osiem bramek. Innymi trenerami, którzy przed Trpisowskim zostawali mistrzami, byli byli selekcjonerzy reprezentacji Czech Karel Jarolim oraz Jarosław Silhavy. A ogromna ilość trenerów klubu od początku jego istnienia to byli piłkarze Slavii, jak choćby legenda czechosłowackiej piłki Ferdinand Daucik. Uwzględniając także część gier nieoficjalnych, ponieważ pełnych danych co do tego nie posiadamy, najwięcej spotkań w historii drużyny rozegrał František Platička, aż dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć meczów. Najskuteczniejszym strzelcem, wliczając wszystkie spotkania, był Józef Biczan, który w karierze dla Slavii zaliczył tysiąc sto trzydzieści siedem trafień. W dwa tysiące pierwszym roku w meczu przeciwko Opawie w drużynie zadebiutował w wieku szesnastu lat, pięciu miesięcy i osiemnastu dni Iwo Taborski, stając się najmłodszym piłkarzem w historii klubu. Najstarszym był natomiast bramkarz Martin Waniak, który w dwa tysiące jedenastym roku, kończąc profesjonalną karierę przeciwko Bohemiansowi Praga, miał czterdzieści lat, siedem miesięcy i dwadzieścia cztery dni. Mimo iż Czechy to kraj naszych sąsiadów, w barwach Slavii nigdy nie występował ani jeden Polak. Jeśli natomiast chodzi o transfery, to najdroższym zakupem w historii był obrońca Dawid Zima, pozyskany w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku z Torino za cztery miliony euro. Najdroższą sprzedażą był natomiast przed minionym sezonem bramkarz Antonin Kiński, który za szesnaście i pół miliona trafił do Tottenhamu.
Slavia na swoje studwudziestopięciolecie wybrała dwa najlepsze składy w historii klubu: historyczny oraz nowożytny. Ja postanowiłem połączyć te dwa składy i w ten sposób wybrać jedenastkę wszechczasów. Trafili do niej František Planička, Jan Lala, Jan Suchoparek, Antonin Pucz, Vlastimil Kopecki, Wladimir Šmicer, Radek Bejbl, František Veseli, Jan Koszek, Józef Biczan i Paweł Kuka. Od przyszłego tygodnia zaczyna się lipiec, więc wreszcie będę miał trochę czasu, żeby dodać wszystkie zespoły z poprzednich kilku odcinków do naszego koła losującego. Jeśli macie kolejne zespoły, koniecznie zostawiajcie ich nazwy na dole w komentarzach. Zostawiajcie też łapki w górę i subskrypcję, jeśli Wam się podobało. Na dziś to wszystko. Trzymajcie się, na razie i do usłyszenia.